Dziś o bólu dupy prawdziwego Polaka.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia.
Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy od pomponik kropka p l, także jest grubo. Ta strona jest mi prawie nieznana, ale mu- muszę się nią posiłkować, ponieważ na Pomponiku, na Pudelku, na Wyborczej, na mniej lub bardziej prestiżowych portalach są informacje o tym, że Ministerstwo Kultury rozdaje pieniądze, za duże pieniądze z naszych podatków. Jak to tak może być, że to straszne, bo na przykład bracia Golcowie mają takie wielkie rezydencje, wille i jeszcze im mało pieniędzy. Tymczasem jest to takie klasyczne polaczkowanie, bo jeżeli sobie poczytamy o tym, kto ile dostał, weźmy sobie tutaj na, dla przykładu, gdzie tu mamy? Pewnie Wyborcza tutaj mnie poratuje. Tak. Ponad dwa tysiące podmiotów otrzymało pieniądze z ministerstwa. I teraz pytanie kluczowe, czy to dobrze, czy to źle? Oczywiście, że dobrze, ponieważ aktualnie jest nielegalny pół-lockdown, czyli ktoś, kto dorobił się jakiejś kariery, jakiejś renomy, jakiejś marki osobistej, dzisiaj nie może płacić, nie może na przykład zrobić koncertu, ale musi płacić ZUS, musi płacić podatki, musi mieć dalej stałe koszty utrzymania, więc jest to sytuacja całkowicie nietypowa. Nie było takiej sytuacji nigdy wcześniej w Polsce, aby państwo wymagało dalej utrzymania firmy, ale nie pozwalało jej prowadzić. I teraz ludzi, mówiąc wprost, boli dupa, że na przykład tutaj katowiczanin Piotr Kupicha otrzymał prawie ćwierć miliona, tylko że to nie są kwoty, które się biorą znikąd. Każdy z tych artystów lub ich menadżerowie składali wnioski, które, w których jasno było napisane, ile oni zarabiali wcześniej, jak, jakie są estymacje przewidywania ich dalszych zarobków. Także to jest ich realna strata. Oczywiście, pewnie niektórzy bardziej kombinowali, inni mniej, jedni mieli wcześniej lepszy sezon, mieli teraz gorszy, ale generalnie ci ludzie tyle zarabiają. I teraz, jeżeli widzimy artykuł o Golcach, którzy mają super willę, to to jest nie nasza sprawa, w sensie ktoś mógł zarobić dwa miliony i wydać dwa i pół i mieć pół miliona długów i teraz miał plan, żeby sobie je odrobić, a nie może przez polski rząd. Problemem, który jest realnie, to jest to, że dzisiaj nie tylko branża kulturowa ma problem, ale też branża na przykład gastronomiczna, czyli te firmy nagle nie mogą działać tak, jak działały, a dalej płacą normalne podatki, normalnie płacą wynajem lokali i tak dalej. I uważam, że problemem nie jest to, że Ministerstwo Kultury daje pieniądze dla tych artystów, bo każdemu te pieniądze się należą i uważam, że powinno zostać tyle albo więcej, bo to jeszcze stres, to jeszcze strata czasu na wypisywanie wniosków, więc prawdopodobnie Golcowie mieli dostać nawet za mało tych pieniędzy i każdy tutaj z tej listy również. Tylko trzeba zrozumieć, że to nie jest nasza sprawa. Naszą sprawą jest to, czy my ucierpieliśmy. I tak ja na przykład w czasie lockdownu, tego prawdziwe, prawdziwego, głębokiego lockdownu, miałem stworzyć taką, takie wydarzenie, na którym, na którym no, straciliśmy firmowo około osiemdziesiąt tysięcy złotych i tych pieniędzy nie odzyskaliśmy. Te, te pieniądze zniknęły, przepadły. Wina, wina leży po stronie państwa i po stronie naszego kontrahenta, który nie udźwignął tych obostrzeń, nie miał takiej płynności finansowej, więc oczywiście on mógł być lepszym partnerem, mógł być lepiej zabezpieczony finansowo, ale na, na górze tej, tej góry lodowej, czy bardziej z drugiej strony fundamenty tej góry są takie, że, że po prostu państwo zamknęło ten biznes, utrudniło go, przez co ja wraz z moimi wspólnikami straciłem osiemdziesiąt tysięcy. Nikt mi tych pieniędzy nie odda, ale ja nie krzyczę, że potrzebuję tych pieniędzy, że jestem oszukany, mimo że mógłbym, bo mimo wszystko sobie dobrze radzę. Natomiast jeżeli, jeżeli te, te wszystkie gwiazdy otrzymują te pieniądze, to ja uważam, że jedyną słuszną drogą jest, aby wszyscy restauratorzy, aby wszystkie osoby, które są oszukane, czyli właściciele klubów fitness i tak dalej, żeby oni wyszli na ulicę i, i mieli transparenty takie, że kibicują tym gwiazdom, że cieszą się, że mają oni pieniądze i chcą takich samych praw. Bo jeżeli dzisiaj jest jeden sektor zamknięty, drugi, trzeci, czwarty, to każdy sektor powinien mieć takie same prawa do odszkodowania. I to jest realny problem. Nie to, że ktoś otrzymuje, a to, że ty nie otrzymujesz, jeżeli ci się należy. I tak, i tak dużo osób otrzymuje pięćset plus, które się nikomu nie należy tak naprawdę. I jest to zły program. I no, ja, tak jak mówiłem, ja stronię od polityki, ale uważam, że pieniądze za darmo są zawsze pieniędzmi złymi. Mimo że regularnie co miesiąc ten program dofinansowuję, bo nie mam wyjścia, to uważam, że nie jest on etyczny. Natomiast z tym dzisiaj nic nie zrobię. Natomiast mogę zrobić coś z tym, jeżeli mnie się oszukuje. I zachęcam, jeżeli ty masz problem bezpośredni z państwem, które w tym momencie bierze od ciebie podatki, i, a jednocześnie nie pozwala tobie robić twojej działalności, to uważam, że jedynym słusznym krokiem jest bunt. Jest, jest to, o czym mówiliśmy ostatnio w odcinku, czyli jest jasne komunikowanie swoich potrzeb i swoich trosk. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli my będziemy zgadzać się na to, aby być oszukiwanymi, bo to jest oszustwo, że nie ma się praw w konstytucji, nie ma się podstawy prawnej, a jednocześnie zamyka się dane działalności, a jednocześnie dalej się pobiera podatki i mówi radźcie sobie, to to jest, no mówiąc delikatnie, słabe. Dlatego nie bądź jak prawdziwy Polaczek, że zazdrości Golcom, zazdrości, zazdrości Bacie, Kozidrak czy Ablardowi Gizie i potem te tanie, tanie argumenty, że Golcowie mają super dom. Mają super dom, bo zapracowali na ten dom i od lat kilkunastu tworzą muzykę, są znani, lubiani, robią masę koncertów, często pewnie nie śpią, są rozpoznawalni, to też jest koszt, bo nie każdy chce być wiecznie zaczepiany na ulicy. Oni od lat swoją markę budują i należą im się te miliony i powinni zarabiać jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeżeli więcej pracują. Także nie bądź jak Polaczek, który patrzy, o ja zarabiam dwa tysiące, a Golce mają taką wielką hawirę, to ja też powinien dostać za to odszkodowanie. Eee, I tyle. Po prostu walcz o swoje. Eee, patrz, gdzie faktycznie ty możesz komunikować swoją krzywdę, swoją niesprawiedliwość i tam, eee, i tam po prostu działaj. Ja na przykład uważam, że płacenie ZUS-u jest nieetyczne. Eee, też uważam, to jest fakt. Z tym nie można polemizować, to jest fakt. Płacenie ZUS-u jest nieetyczne, każdy, kto to robi, postępuje nieetycznie eee, i dlatego nie płacę. Oczywiście, jak masz etat, to nie możesz nie płacić ZUS-u tak po prostu, bo twój pracodawca go nie płaci, ale myślę, że bardzo fajnym rozwiązaniem jest proponować temu pracodawcy inne rozwiązania, bo jest wiele form rozliczeń, które są bez ZUS-u, są dalej legalne, dalej może być na, na etacie, ale na własnej działalności na przykład i tego ZUS-u nie płacić. Więc jeżeli uważasz, że jesteś okradany przez ZUS, to go nie płać. Właściwie my jeszcze nie jesteśmy okradani młodzi, ale nasza babcia raczej swoich składek nie widzi, tylko widzi nasze składki, więc jest to nielegalna piramida. To raz. Dwa. Jeżeli jesteś restauratorem i teraz płacisz podatki normalnie, też bym się nad tym zastanowił, bo nie jest to do końca etyczne, że państwo ci zabrania pracować tak, jak pracowałeś, bez żadnej podstawy prawnej. Także gdyby dzisiaj wszyscy restauratorzy w Polsce przestali płacić podatki i zrobili protest, to może państwo zrozumiałoby, że jak nie można po dobroci, to można siłą. Także zachęcam do tego, aby szukać prawdziwych, realnych rozwiązań, nawet jak są trudne, nawet jak są bolesne, nawet jak wymagają, wymagają ryzyka, nawet jak być może będziesz musiał zapłacić odsetki od podatków, które nie są zbyt duże, ale jednak są.
i być może po parę miesiącach trzeba będzie zapłacić, zapłacić odsetki, to uważam, że warto w imię wyższego dobra, bo Polacy są na tyle e, sprytni, na tyle mądrzy, na tyle e, autonomiczni i na tyle mający swoje zdanie, że powinni tą tożsamość trzymać, a nie po prostu e, dawać się stłamsić. Także kibicujmy golcom, kibicujmy całej kulturze i kibicujmy każdemu z sektorów. Kibicujmy fitnessowcom, restauratorom, innym branżom, które teraz ucierpiały, bo, bo każda branża ma prawo, żeby się rozwijać. Żyjemy jeszcze w wolnym państwie, żyjemy jeszcze w demokracji, więc czemu by nie stawiać na, na, na te wartości, które z, z grubsza są dobre i, i warto, warto po prostu o to walczyć. Także pomyśl, co ty możesz zrobić dla swojej branży, dla swojego pracodawcy, dla swojego pracownika, dla osób, które są wokół ciebie. Być może to nie jest wygodne, być może wymaga to trochę stresu, być może wymaga to zebrania ekipy, która ci po prostu pomoże, ale o swoje prawa walcz, a nie patrz komuś innemu w kieszeń i nie płacz, że ktoś ma więcej, a ty mniej, bo wszystkim tym osobom należą się te pieniądze i mimo, że teraz są tutaj różne dywagacje, czy oni je dostaną, czy nie dostaną, to jest nieważne. Chodzi o to, że sama idea jest słuszna, tylko jest niesłuszna, jeżeli inni też tych odszkodowań nie dostają, więc nie walczmy o to i nie burzmy się w internecie, że ktoś ma, tylko walczmy o to, żeby mieć też samemu. Tyle ode mnie. Hakuna Matata, wszystkiego dobrego, cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.